Witajcie, witajcie moi drodzy. Słuchajcie, na prośby wielu osób pokażę Wam, jak pobrać odpowiednie raporty do swojego wyniku Gallup Top 5 i gdzie pobrać certyfikat. Pierwsze, co musimy zrobić, oczywiście wchodzimy na stronę gallup.com. Napiszę na wszelki wypadek, jeżeli ktoś nie wie, jak dokładnie to wpisać, gallup.com. To jest taka strona www.gallup.com. Wchodzimy na tą stronę, tutaj jestem na niej i mamy przycisk Sign In, czyli zaloguj się. Klikamy sobie tutaj w Sign In, tak, wchodzimy, jak klikniemy w Sign In, tak jak teraz robię, zaprasza nas na stronę logowania. Tutaj wprowadzacie swoją nazwę użytkownika, którą sobie nadaliście i swoje hasło. Te dane wprowadzaliście przed tym, jak rozpoczynaliście robić swoje badanie Clifton StrengthsFinder. Klikamy zaloguj. I zabiera nas na stronę, na tak zwany dashboard, czyli na stronę waszą osobistą z waszym wynikiem. Możemy tutaj w prawym górnym rogu widzimy, jeżeli nie macie ustalony na polski, możecie z angielskiego, klikając w polski, tak jak ja już mam to zrobione, zmienić, że obsługa strony i rzeczy ogólne będą po polsku. Tak jak widzimy, się zmieniło. Dzień dobry, Taisja. Okej, super. Czyli gdzie teraz przechodzimy? Przechodzimy odrobinkę niżej, scrollujemy i mamy swoje wyniki, mamy swoje top 5, tak? Mamy je tutaj. Możemy o naszych talentach więcej poczytać, więcej informacji, krótkie opisy, do czego Was też serdecznie zapraszam, bo to są niesamowite, ciekawe rzeczy i jak widzimy, niektóre z nich już są po polsku, tak? Jak klikniemy więcej informacji, na przykład w moim talencie strateg, to to, co tutaj zobaczymy, już za chwilkę nam się otworzy, tak? Wchodzimy tu i widzimy, tutaj już większość materiałów jest po angielsku, ale warto się zapoznać, może użyć Google Translatora, sobie przetłumaczyć niektóre rzeczy. Jeżeli ktoś zna angielski, to oczywiście też zapraszam do zapoznania się ze swoimi talentami, bo to jest dość dużo informacji na temat każdego talentu, tak? Wracamy z powrotem, bo nie na tym nam najbardziej zależało. To, czego szukamy, to nasze raporty i jak zrobić swój certyfikat. Czyli scrollujemy niżej i widzimy tutaj pod talentami przeglądaj swoje raporty Clifton Strengths. Klikamy w to I nam się pojawią różne raporty. Ze względu na to, że ja mam zrobione 34, oczywiście widzę takie coś. Jeżeli ktoś tego wyniku nie będzie miał, to tego nie będzie. Nas interesują wyświetl moje raporty, tak? Wchodzimy tutaj. I widzimy tutaj różne raporty, które akurat ja mam dostępne do swojego wyniku. Nas interesuje najbardziej w tej chwili przewodnik w pomocnych stronach. Ok, i to sobie klikamy pobierz raport. Pobieramy. Raport otworzy się w osobnej stronie, więc teraz nie będę mogła Wam go pokazać, chyba że zmienię okno i za chwilkę Wam go otworzę i pokażę. Ok, to jest najważniejszy tak naprawdę raport, który nas najbardziej interesuje, czyli przewodnik w pomocnych stronach, tak? I raport ogólny jeszcze chcę znaleźć, tak, raport głównych cech, tak, tutaj na samym dole jak zjedziecie, raport głównych cech. Ten raport nas też interesuje, klikamy, jak widzimy, to jest nasza piątka, top 5, do czego serdecznie zachęcam, żeby na początku pracować tylko z top 5. Dlaczego? Ponieważ to jest zasadnicza różnica psychologii pozytywnej całego narzędzia Clifton StrengthsFinder, żeby się skupić najpierw na swoich mocach, tak, przed tym jak pójdziemy do pracy i do zarządzania słabościami. Jeżeli się od razu skupimy na 34, to często jednak nasz umysł ciągnie nas i zabiera automatycznie do tego, co w nas jest najsłabsze, a tego nie chcemy. Czyli pobraliśmy dwa raporty. Raport głównych cech tutaj i plus do tego przewodnik w pomocnych stronach. Pobierz raport. To są dwa najważniejsze raporty do pracy z wynikiem top 5. Teraz postaram się Wam je pokazać, żebyście mogli, już sekundkę, udostępnię nowe, żebyście mogli zobaczyć różnicę, tak? Czym to się różni, ponieważ różnica w tych raportach jest ogromna. Ok, tutaj mamy jeden raport, zestawienia Twoje główne cechy, tak? To jest raport ogólny. Mamy tutaj krótki opis wszystkich, przepraszam Was serdecznie, wszystkich cech Twoich top 5. Wszystko jest po polsku, popatrzcie, co jest rewelacyjne. Macie wszystko wszyściusieńko, dokładnie po polsku.
Ten opis jest cudowny do pracy na sesjach, na kursach. Jak się z tym zapoznamy, zaprzyjaźnimy, to serdecznie zachęcam Was do drugiego raportu, który też pokazałam Wam, gdzie pobrać. I teraz zmienię i Wam go pokażę, żebyście zrozumieli, czym on się różni i dlaczego tak jest. Ok, już dajcie mi sekundkę. Otwieram kolejny raport dla Was. Dobrze. Przewodnik po cechach. Przewodnik po cechach nie jest cały po angielsku, po polsku. Macie tak, jak wejdziecie na swój talent, macie na przykład na początku opis cechy po polsku i potem macie resztę po angielsku. I tak jest z każdym talentem, odrobinkę po polsku i reszta po angielsku. Pytanie, dlaczego? O co chodzi? Słuchajcie, na początku test Gallupa Clifton StrengthsFinder znajdywał top 5, natomiast nie kustomizował wyniku. Wyniki były ogólne, czyli tak jak ten nasz pierwszy raport, czyli nieważne, niezależnie od tego, czy ja mam maksymalistę i ty masz maksymalistę, mielibyśmy identyczny opis tego talentu. Natomiast na mojego maksymalistę wpływa reszta moich top 5, czyli strateg, achiever, tak, inne talenty, które mam w swoim zestawie i na twojego maksymalistę też wpływa reszta twoich top 5. Talentów de facto Gallup odkrył ponad 400, słuchajcie, różnych, tak? Pogrupował je w 34 grupy talentów i potem w 4 domeny. O czym nam to mówi? Że maksymalista, czy strateg, czy czar, czy odpowiedzialność, to jest de facto grupa talentów. I na to, jak ta grupa będzie się objawiać w Twoim życiu, zależą i wpływają inne pozostałe Twoje talenty. Czyli na mojego stratega wpływa mój aktywator, mój wizjoner, moja współzależność, inne talenty, które mam w swoim wyniku. Dlatego w wyniku kustomizowanym, na który teraz patrzymy, mamy króciutki opis ogólny i dedykowany opis stratega tylko dla Taisji. Jeżeli i ja, i ty będziemy mieć stratega, to w tym raporcie ten opis, który jest po angielsku, będzie się różnił, ponieważ na mojego stratega wpływają moje talenty, a na twojego będą wpływać twoje. Mam nadzieję, że to jest jasne i w miarę klarowne. Jeżeli tak, dajcie znać, jeżeli nie, to jeszcze proszę dopytajcie, ale to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, czym się różnią te dwa wyniki. Większość ludzi w ogóle nie wie o istnieniu nawet tego wyniku kustomizowanego. Natomiast ja uważam, jeżeli jest coś dedykowane, stworzone tylko do mnie, to ja chcę wiedzieć i korzystać z tego dedykowanego rozwiązania, tak? Czyli w raporcie ogólnym rozumiemy zagadnienie talentów, tam mamy wszystko po polsku, z czym ten talent się je. Potem zapraszam serdecznie na moim YouTube, na YouTube kanale Taisja Laudy. Znajdziecie po polsku o każdym talencie nagranie wideo, opisy, na stronie, na blogu macie i cytaty osób, i ogrom, ogrom informacji na stronie www.taisialaudy.com, tak, teraz Wam też to wyświetlę, albo Wam ją po prostu pokażę, słuchajcie, po co mam wyświetlać, tak? www.taisialaudy.com i wejdziemy sobie też na YouTube. Ok. Dajcie mi chwilkę, już się tam przenosimy, żebyście dokładnie wiedzieli, gdzie co można znaleźć i z czego skorzystać, no ponieważ przecież to wszystko było tworzone po to, żeby Was wesprzeć w Waszym rozwoju mocnych stron, w Waszej drodze w tym wszystkim, tak? I ważne, żebyście mogli z tego korzystać, bo za tym stoi ogrom, ogrom pracy, słuchajcie. To też jest na podcaście, więc jeżeli lubicie słuchać podcasty, jest też mój podcast. Taisja Laudy po prostu się nazywa, jeżeli się nie mylę, Taisja Laudy Podcast, gdzie możecie słuchać o talentach swoich, tak? Im bardziej je przytulicie, im więcej czasu im poświęcicie, tym po prostu będziecie bardziej rozumieć siebie, a przecież właśnie o to nam chodzi, tak? Dobrze, to najpierw Wam pokażę, już wrócimy za chwilkę do Gallupa, ale usunę to i zaproszę Was na chwilkę na YouTube mój, gdzie może, żebyście zobaczyli, gdzie znaleźć wszystkie dosłownie, o wszystkich talentach są nagrania i w ogóle, tak, jesteśmy na moim YouTube kanale, czyli jak w YouTubie wpiszecie Taisja Laudy, to Wam się wyświetli. I jak zjeżdżamy tutaj niżej, to są różne fajne rzeczy, z których można korzystać. Macie w playliście Test Gallupa Twoje talenty. Słuchajcie, tu jest 78 filmów. Jak klikamy w tą playlistę, nie chcemy teraz oglądać, ale nam się od razu uruchamia współzależność. I macie tutaj w playliście, słuchajcie, znajdziecie każdy swój talent. I oprócz tego jeszcze inne filmy dotyczące tego zagadnienia, tak? Więc bardzo Was zachęcam, żeby obejrzeć, posłuchać, tak jak mówię, ogrom wiedzy, ogrom pracy i niesamowita informacja dla Was. Jeżeli ktoś jeszcze tu nie był, nie wie, że to jest, zapraszam. Kolejna rzecz, z której możecie skorzystać, już Wam pokażę, żeby lepiej zrozumieć siebie jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, tak? To jest na stronie mojej, już wchodzimy tam, na stronie taisialaudy.com.
Ok, dajcie mi minutkę. Ok, wchodzimy tu na stronę i na stronie mamy blog. Jak wejdziemy na blog, klikamy w niego. Tak. Też ogrom czasu, ogrom pracy dla Was po prostu zrobiliśmy, żebyście mogli o swoich talentach nie tylko posłuchać, ale też przeczytać na temat każdego talentu. Tak jak widzicie, talent wiara w siebie, talent rywalizacja. Jeżeli chcecie znaleźć swój talent w wyszukiwarce, wpisujecie i po prostu na przykład osiąganie, tak? Szukamy. Proszę bardzo, talent osiągania, talent organizator. Wchodzimy w sobie, wejdźmy w sobie w talent osiąganie. Popatrzmy, co my tu mamy w tych wpisach. Z czego możecie skorzystać, tak? I oczywiście wszystko po polsku, dlatego Wam to pokazuję. Mamy obrazek, który reprezentuje ten talent, mamy opis, mamy esencję talentu. Mamy tutaj dostęp do nagrań na YouTube, które Wam przed chwilą pokazałam. Mamy typowe wypowiedzi ludzi osiągających, co bardzo pomaga zrozumieć siebie w kontekście tego talentu. Powinna też być gdzieś informacja o podcaście. Tak, macie link do podcastu, jeżeli chcecie po prostu posłuchać. 9 minut macie o swoim talencie. Jestem przekonana, że jeżeli Taisja Laudy Podcast jest na Spotify, jest na Apple, na iPodcast, gdzie tylko można słuchać podcasty, tam znajdziecie. Jestem przekonana, jeżeli poświęcicie sobie czas, się w to zagłębicie i skorzystacie z narzędzi, które już są dostępne, i posłuchacie chociaż na temat każdego ze swoich talentów rzetelnie, po prostu przejrzycie blog, wpis na blogu, posłuchacie film, posłuchacie podcast, jeżeli będzie to potrzebne, to zależy kto co woli, czy oglądać wideo, czy słuchać audio, to po prostu już przytulicie swoje talenty, zrozumiecie je mocniej i już wasze życie się poprawi, a przecież o to nam właśnie chodzi, prawda? I to jest strona, żeby taisjalaudy.com, tak? Tutaj taisjalaudy.com. Tutaj na niej, na blogu macie wszystko o talentach Gallupa, czyli taisjalaudy.com jest poświęcona testowi Gallupa bardziej, a taisjalaudy.org bardziej już całej formule geniuszu, talentom duchowym i całej reszcie, całemu dalszemu rozwojowi, który możemy razem odbyć. Ok, teraz Wam pokażę, dla tych z Was, którzy macie już swój wynik, chcecie oczywiście móc pobrać certyfikat, prawda? Który możecie pobrać na stronie Instytutu Gallupa. Wróćmy do naszego Gallupa, jesteśmy tu, ok, idziemy. I teraz musimy, jeżeli się nie mylę, wrócić. Tak, wracamy, robimy wstecz i tu w tym miejscu mamy możliwość utwórz mój certyfikat.
W momencie, kiedy klikniecie, pojawi się Wam do wydrukowania. Akurat tu jest mój, ale tak Wasz certyfikat, albo zapisz PDF, albo wydrukuj. W taki sposób możecie sobie pobrać certyfikat, co zachęcam Was serdecznie, żebyście zrobili. I słuchajcie, radujcie się swoimi talentami, używajcie ich, przytulajcie. Żyjcie spełnionym, niesamowitym życiem, którego Wam z całego serca życzę. Dajcie znać, dla kogo to wideo było ważne, czego się nauczyliście i do zobaczenia już niebawem, bo jeszcze nagram dla Was wideo o aplikacji Gallupa, którą możecie mieć na swojej komórce, ale to już następnym razem. I po prostu mieć swoje talenty pod ręką cały czas, korzystać z nich, pamiętać o nich, bo wtedy one nabierają moc. Jeżeli o nich pamiętamy, przytulamy i nimi zarządzamy. Cudownego dnia Wam życzę. Dzięki. Do zobaczenia. Pa.